W trakcie ostatniego katowickiego mitingu Olimpiad Specjalnych sportowcy śląskiego oddziału ścigali się na trasie kolarskiej. Po odstawieniu rowerów na bok w Tarnowskich Górach w ruch poszły kije.
Choć wielu podchodzi do Nordic Walking sceptycznie, entuzjaści dyscypliny przekonują, że wcale nie jest kijowa.
Super jest. Wesoło i spokojnie.
A czy to jest dyscyplina trudna i wymagająca?
Nie. Dla mnie nie. Nie wiem dla innych, ale dla mnie nie.
Bo chodzi tu o to, by zachowując odpowiednią postawę w trakcie chodu, angażować więcej partii mięśni.
Wyprostowane nogi. I plecy wyprostowane.
Podobno na mecie plecy i nogi potem trochę bolą. Czy faktycznie?
Faktycznie.
Wygodne buty na nogach, kije w dłoniach, lecz do marszu nie mogli przystąpić z marszu.
Wczoraj byliśmy na plantach byliśmy wczoraj.
I tam trenowaliście?
Tak.
Każdy kij ma dwa końce. Do pokonania było dziś 2,5 kilometra. Mimo to żwawym krokiem przystąpili do rywalizacji.
Bo jest fajnie na zawodach. Zawody specjalne Śląskiego.
Na 5000 też startują akurat, nie wszyscy. No wiadomo, że 2,5 jest dla naszych zawodników, którzy może mają trochę mniejsze możliwości, ale jak myślę potrenują, to i do tej piątki dojdą.
Podopieczni Olimpiad Specjalnych podkręcają tempo. 6 czerwca spotkają się na tyskich kortach tenisowych, by dzień później rywalizować w biegach przełajowych.